Zmiany, zmiany, zmiany. Witajcie kochani bardzo serdecznie. Ostatnio dość rzadko mnie widzieliście. W sensie bardziej e, spotykaliśmy się audio w podcastach, e, ale postanowiłem nagrać dla Was króciutką informację. No, ciemno. Wiecie dobrze, że została już zdjęta y, ta dyspensa od uczestnictwa we mszy świętej ze względu na pandemię koronawirusa. I y, chciałbym wam powiedzieć, że na M M A też y, będą miały miejsce zmiany. Mianowicie od y, w zasadzie poniedziałku już nie będzie codziennych podcastów, vlogów z rozważaniem Słowa Bożego, ponieważ mm, od samego początku taką ideą moją, jeśli chodzi o nagrywanie tych rozważań, było to, żebyśmy właśnie przeszli razem przez ten czas pandemii, doświadczając bliskości Pana Boga, Jego mocy. Natomiast teraz, jak wiecie, no już można przycho- przychodzić do kościoła, więc tak sobie postanowiłem, że całkowicie nie zmienię tego, nie odejdę od nagrywania tych rozważań Słowa Bożego, ale zmieni się troszkę formuła, mianowicie będziemy spotykali się raz w tygodniu, to znaczy w środę będę chciał publikować jedno nagranie i to będzie jakaś Ewangelia, która zostanie wybrana przeze mnie, jeśli chodzi o, o tę Ewangelię z tygodnia. I drugi vlog, podcast będzie nagrywany na niedzielę i będzie się ukazywał w sobotę wieczorem. Będzie nam przybliżał Ewangelię z dnia, z niedzieli. Tak żebyśmy jak najlepiej przygotowali się do przeżycia liturgii niedzielnej. Czemu to robię? No z jednej strony mam w sobie takie, takie przekonanie, że e, najbardziej żywe słowo jest w Kościele. Niezależnie od tego, kto je głosi, to Duch Święty zupełnie inaczej działa i, i porusza serce człowieka. Ale z drugiej strony też chciałbym zrobić sobie trochę takiego miejsca, trochę takiej przestrzeni na to, żeby nagrywać kolejne rzeczy, Z jednej strony jeszcze lepiej się przy, przyłożyć do tych rozważań takich codziennych, do tych rozważań, które, które będę publikował, ale też z drugiej strony, żeby znaleźć taką przestrzeń, miejsce i czas na to, żeby spotkać się z innymi ludźmi, którzy też przeżywają swoją wiarę i, i żeby oni się też mieli okazję podzielić swoim przeżyciem doświadczenia Pana Boga i, i swoją drogą do Niego. A na to wszystko potrzeba czasu, więc stąd taki, taki pomysł, żeby to wszystko jakoś troszeczkę pozmieniać. Zobaczymy. Będziemy to dalej rozeznawać, czy to jest dobra droga, czy nie. Wierzę, że Pan Bóg jakby chce też nas przez to prowadzić. Wierzę, że On też jest ciągle świeży i, i też daje taką, takie pragnienia w serca, w sercach naszych, w moim sercu, które są dobre i dla mnie, i, i dla Was, i są zgodne z Jego wolą. Dlatego, kochani, przyjmijcie tę nową formułę. Zobaczymy, jak ona się sprawdzi. Na razie na pewno na czas wakacji sobie wystartujemy w tej formule. Oczywiście to nie jest tak, że nie chce mi się, <laughs> chcę sobie zrobić trochę wolnego, przerwy i, i dlatego nie będę nagrywał codziennie, tylko chcę poświęcić też troszeczkę czasu na, na inne rzeczy związane właśnie z M M A i z tym, co się, mam nadzieję, że będzie wydarzało na, na, na kanale. Więc liczę na wasze wsparcie modlitewne, liczę na waszą też modlitwę i mam nadzieję, że to wszystko, co, co planujemy, co robimy, co będziemy robić, jest to zgodne z, Pan, z wolą Pana Boga. Kochani, trzymajcie się dzielnie i do usłyszenia. Nie znikamy, mamy dalej ze sobą kontakt, czas, jak coś to piszcie. Jadę teraz też od początku lipca mam troszeczkę wakacji, urlopu, to jeśli byście chcieli, byście mieli takie pragnienie, to zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby napisać mi, może, może będziecie mieli jakąś intencję, w której chcielibyście, żebym odprawił mszę świętą. Będę miał troszkę takich dni, kiedy będę mógł tę mszę odprawić w waszej intencji. Bardzo chciałbym Wam też służyć w ten sposób. Więc jeśli macie jakieś życzenie, to, to piszcie do mnie na, na prywatny kontakt albo na, albo na maila, albo piszcie na Facebooku w wiadomości tam na kanale. Także mm, Myślę, że każdy z nas dobrze przeżyje ten czas, jeżeli ja też będę mógł Wam w jakiś sposób pomóc w tym wszystkim i w tym czasie. Trzymajcie się dzielnie, błogosławię Wam i do zobaczenia i do usłyszenia w zasadzie w nowych formach, w nowych projektach. A jeszcze kilka zdjęć za chwilkę zobaczycie z tutaj z okolicy mojego domu, plebanii. Gorąco jest strasznie, dlatego dzisiaj tak nie, <laughs> nie założyłem sutanny, bo byłoby chyba ciężko wytrzymać. No ale mam nadzieję, że damy radę. Trzymajcie się dzielnie, z Panem Bogiem, błogosławię Wam. Cześć kochani.